Cześć wszystkim!
Dzień dobry.
To wszystko zaczęło się 13 grudnia. Jedna! Jedna! Moi drodzy, to chyba dzisiaj. To chyba dzisiaj będzie ta piękna, wyjątkowa chwila, kiedy będzie One MLN.
1 million.
Fenomenalne uczucie, jeju!
6 prawie lat temu tych dwóch gości, których w tym momencie widzicie, spyknęło się. Wymyślili nazwę, content.
To jest niesamowite w ogóle, że 6 lat, niby teoretycznie długo, ale z drugiej strony to jest milion istnień. To jest niesamowite. Naprawdę. Mamy ustawiony licznik, który pokazuje nam na chwilę obecną, ile jest subskrypcji. Mamy 999 956. Przed sekundą było 954. Jest ładnie wszystko zrobione. W ogóle to jest licznik, który jest dostępny tylko dla twórcy. Patrz! Już 43.
To jest mega spontan dzisiaj.
Bo nikt nie wiedział, że to dzisiaj będzie.
Jadę po szampana.
Tak, koniecznie. Ruski i gristoje. <laughs> Nie no, szampan musi być. Maciuś jaki? Ty żubrówka, nie? <laughs> Ale to musisz się spieszyć, bo to zaraz będzie korki.
Dobra. Trzeba robić przygotowania pod świętowanko, także lecę. Lecisz, Maciek, ze mną? I będziemy nałączać z Dymitrem?
Mogę się parnąć.
Ty dasz radę sobie tutaj poradzić z milionową widownią?
Ja sobie Tak, ja sobie wezmę jedną kamerę, wy weźcie jedną.
Ty, ale a powiedz mi, czemu nie live?
No bo będziemy przygotowywać lepszy film. Film taki, od czego wszystko się zaczęło.
Dobra, ubieramy się, lecimy po szampana. Tylko wiesz, że dzisiaj Uberem wracamy do domu. <laughs> 970 to dzwonisz. Jak będzie 970, to dzwonisz.
No to za 13.
Zaraz milionik. Dawaj, Maciek, wsiadaj kurna do wehikułu czasu i lecimy. Dziękujemy za to, że jesteście. Naprawdę jest nam niezmiernie kuźwa miło, że oglądacie, że komentujecie. No, zebrać wokół siebie taką widownię
No i to jeszcze bardzo aktywną, jak widać w komentarzach.
bardzo aktywną i przede wszystkim dorosłą i inteligentną. Hej, hej Siri. Call Dymitr. Ile jest?
Tyle samo, co było.
Kurde, dobra. Okej, czyli?
Czyli nie przybyło. Czyli 957.
957. Dobrze, to może ja na mieście będę zaczepiał ludzi, żeby subskrybowali, co? Kurna, takiego drogiego to ja nigdy w życiu jeszcze nie piłem. Ale jak jest okazja, to się bawić. Miliony monet. Tylko chwila, znajdę go.
Mamy wszystko?
Mamy wszystko.
Ostatnio widziałem bardzo ładny komentarz.
Jaki?
Muszę go znaleźć. Ale komentarz był odnośnie milion, postaw na milion, że trochę bardziej zestresowany i ktoś tak napisał, no widać, że tam Dymsza trochę bardziej zestresowany, ale tak naprawdę dźwiga na sobie wizerunek milionowej widowni.
A to wiem, który. Że mu zależało. Co ja ci zaraz pokażę, który. To było na... O, jest, o to ci chodzi. Łukaszku, wyszło szydło z worka. Pomimo, że nie masz parcia na szkło, to bardzo dobrze wypada przed kamerą. Czy wasza YouTube'ową, czy telewizyjną, to zawsze na spoko. Sympatycznego, zabawnego, miłego, rozsądnego, dobrego chłopaka, a ile kompletów, spokojnie wiem, że masz żonę. I to do tego stopnia, że w TV wypadłeś na mniej zestresowanego i przyjętego niż Dymsza, ale jest to też normalne, bo to on jest twarzą kanału, który dobija do miliona i teoretycznie na nim spoczywa większa odpowiedzialność za wizerunek, bo jest on na pierwszym froncie. PS, jak idzie rzucanie palenia. To o to ci chodziło?
Tak. A weź coś tak powiedz teraz tak do miliona tutaj słuchaczy i przed milionem słuchaczy.
No, że bardzo się cieszę, że przede wszystkim, moi drodzy, znaczy to tutaj jest ten drugi kanał, nie? Że tak naprawdę to dzięki wam. Wy jesteście integralną częścią tego, w zasadzie najważniejszą częścią tego całego przedsięwzięcia, tej całej firmy. Gdyby was nie było, to nie byłoby nas. Nikogo. I to jest najpiękniejsze, to, że tak jak wielu twórców mówi, że dobra, my te kanały budujemy wspólnie, ale ten naprawdę budujemy wspólnie, bo nigdy nie miał on żadnego krosa, nie miał żadnego wsparcia, wszystko zostało zbudowane organicznie. I to wszystko dzięki wam. Dziękuję. Serdecznie. Hej! Co ty miałeś za tą kartę? Co to jest w końcu? Bo ja nie wytłumaczyłem ci. Wiesz, że to był mój ulubiony Pokémon? Patrzcie, dał mi taką kartę. Na milion subskrypcji, to jest prezent. X-Ball. To jest jakieś drogie? A wiesz, że podrabiają te karty?
No wiem, wiem.
Czy to jest podróba?
Tak. 23 osoby jeszcze i milion.
12 osób. 12 osób. Moi drodzy, czekamy i czekamy, ale już niedługo będzie.
Fajnie, że to jest organicznie i że to nie jest wymuszone, bo tak naprawdę te osoby, które teraz...
Same przychodzą. Nie? I same subskrybują.
Tak, tak. Te osoby... Weź posuń tyłek.
Nie, że mówimy, że...
Wejdźcie, subujcie.
Tak. Jeszcze 12.
Milion osób.
To się w głowie nie mieści.
Milion osób obserwuje, a ile osób nie obserwuje, a ogląda?
Kto odjął mi subskrybera?
O, ktoś już dodał.
No, dobrze. To ty?
To ty?
Nie rób!
Jest fenomenalne, powiem ci. Co, ale co, denerwujesz się?
Nie, ale jestem ciekaw, czy coś na przykład YouTube napisze, czy nie.
No to zaraz wam pokażemy.
No. Taka relation na żywo, nie?
Na pewno przyjdzie do nas, weź pokaż.
Tak wygląda na 100 tysięcy subskrypcji. A nie jest data. Czy jest gdzieś z tyłu? Nie, z przodu nie ma. Z przodu? Z tyłu nie ma daty, nie?
Nie.
10!
10 już, no.
Już 10 osób.
10 osób i będzie 1 milion.
To jest promil wtedy. Promil nam brakuje do miliona.
Boże.
A na drugim kanale brakuje 2000 osób do 30 tysięcy.
Do 30.
To chwilę jeszcze na autopromocję? Autopromocja, moi drodzy. Wbijajcie na kanał Jak Sprawdza. Aha, przecież tu jesteście.
Moi drodzy, oczekujemy na wielki milion. Zebraliśmy się tutaj, walne zgromadzenie całego zespołu 992 i oczekujemy. Najprawdopodobniej w ciągu godzinki powinien milion być. Czekamy.
Bank.
Ja pierdolę, dwa, dwa, dwa!
Dwie osoby. Maciek, weź tu nagrywaj też relację jeszcze wideo. Ja nie wiem, jak ty to zrobisz.
Jedna!
Jedno...
Jedna! Nie! Nie! Ale wystrzeliłem do dupy! Ja pierdolę, milion, Jezus, ja!
Za durę.
Ja!
Ale przeżycie.
Piona.
Zajebiście. Ale jest milion!
Dzięki. Ja pierdolę, ale się podjarałem teraz.
Milion, dwie osoby. Dawaj. Ale zajebista robota, dziękuję. 6 lat temu, kurna, żeśmy to zrobili. Milion i trzy. Ty jak 3 minuty po północy. <laughs> Zajebiście.
Naprawdę.
Ale przełom.
Aż się wzruszyłem.
Ty, ale to nagrałem. Ty cały czas to nagrywałem.
No ja pierdolę, milion jest!
Co za durek.
Ja!
Ale przeżycie. To słuchajcie, moi drodzy, co by nie było, to wasza zasługa.
No. Tak. Dziękujemy bardzo. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy. Dziękujemy za to, że spędzacie z nami czas. Wiecie, co jest fajne? Że to jest milion bez żadnych krosów, ciężką pracą, tym umysłem, tymi ręcami wszystko zrobione.
Tak.
I za to też, kurna, mam nadzieję, że doceniacie to, co robimy i w jaki sposób to tworzymy.
Jest tak naprawdę, mówiąc bardzo szczerze, rzecz, do której najbardziej chciałem, żebyśmy dobili. Właśnie do miliona, bo milion jest taką,
Ale co teraz?
Progiem bardzo takim.
tak naprawdę taką bajeczną już drogą. No teraz jedziemy po dwa. Nie zatrzymujemy się, broń Boże, wrzucamy wyższy bieg. Teraz produkcje będą jeszcze lepsze. Nie Maciusia?
Oczywiście.
No. Moi drodzy, brakuje słów, żeby opisać to, co się dzisiaj wydarzyło.
Brakuje słów.
Tyle człowiek na to czekał, ukradkiem mówi się, że dzisiaj te suby jakoś nie są jakieś takie bardzo ważne. A tak naprawdę Jednak gdzieś tam ukradkiem chciało się. No i teraz tak, i teraz zmieniamy, moi drodzy, content. Teraz content wygląda tak. <laughs> Idziemy do Action i wszystko, co dotknę, Łukasz mi kupuje. <laughs> I na sam koniec, na odlot, kto dłużej będzie całował śmietnik. Tą osobę trzeba też wynagrodzić. Moi drodzy, o, to jest osoba, która jest zawsze. Marta, podziękować tobie za nieustanne wsparcie, bo ty komentujesz częściej i widzisz częściej. Ja nawet tyle nie widzę. No dobrze, to chyba tutaj mamy wszystko.
Myślę, że mamy.
Tutaj mamy, no najważniejsze zostało pokazane. Dziękujemy, moi drodzy, tutaj. Widzimy się na kolejnych produkcjach. Teraz nie, teraz czekamy na 150 tysięcy, Boże, na 100 tysięcy na nowym kanale. Musi tutaj wlecieć. Żeby był taki przycisk, nie? O, tu, ten. Taki musi być. Tylko musi być jak sprawdza. O, bez M. To YouTube dużo się nie narobisz, kurna. No może sami to zrobić.
Dziękujemy za to, że jesteście. Do następnego. Pa, pa!